No hej, witam wszystkich. Zapraszam Was na kolejną część o niedawno założonym zbiorniku morskim. Dzisiaj powiem coś więcej, jakie podjąłem działania, no i wpuścimy pierwszych mieszkańców. Woda ładnie się wyklarowała. Akwarium oczywiście pracuje na jednym filtrze kubełkowym. Za jakiś czas też dorzucę oczywiście odpieniacz po prawej stronie. Będzie to odpieniacz firmy Tunze. Myślę, że spokojnie obsłuży taki zbiornik. Jeśli chodzi o preparaty stosowane w tej chwili, to są bakterie Special Blend. Do tego jest pożywka dla bakterii z firmy Aquaforest, to jest NP Pro. No i tutaj 4 dni przed wpuszczeniem życia zastosowaliśmy bakterie ATM Colony. No jeszcze kilka dni temu azotyny były dosyć wysoko, ale po zastosowaniu tego ATM-a rzeczywiście azotyny spadły, więc widać, że preparat działa. Pod pierwszym z filmów niektórzy uważali, że nie ma kryjówek między skałami, więc pokażę Wam, jak to wygląda z bliska. Są tutaj kryjówki, może rzeczywiście wyglądało to jak gruzowisko, ale chyba nie jest tak najgorzej, bo rzeczywiście ryby i inne organizmy mają się gdzie schować, także zobaczymy, jak to będzie. Pierwsze organizmy, na jakie się zdecydowałem, to będzie ukwiał quadricolor. Tutaj macie aklimatyzację. Jako drugie wjechały dwa błazny siodłowe. I na razie to tyle, żeby nie szaleć, wiadomo, na początku zobaczymy, jak parametry wody. Parametry wody, na jakie się w tej chwili skupię, to będą na pewno azotyny, amoniak, pH oraz twardość węglanowa. Zobaczymy, jak to będzie się układało. Tutaj oczywiście jeszcze wjechała nowa lampa. Zrezygnowaliśmy z tamtego starego oświetlenia z akwarium słodkiego. Może delikatnie będziemy doświetlać, ale zamontowaliśmy tutaj Entrika. No i już po zamontowaniu widzę, że prawdopodobnie już ta jedna lampa wystarczy. Tu nie będziemy szaleć, szczególnie na początku, no bo wiadomo, żeby tam się nic złego nie podziało, no i też żeby nie stresować tych organizmów na początku. Tutaj macie jeszcze quadricolora oraz te błazny. Trochę słabo je widać tutaj w worku, no ale może nagram film. Tutaj macie jeszcze zasolenie, wszystko utrzymuje się jak należy, to co deklarował producent na opakowanie praktycznie 1 do 1 się zgadza. No i tutaj już mamy pierwszych mieszkańców po wpuszczeniu, teraz pilnować parametrów wody, krótko światło, no i zobaczymy, co się będzie działo. Niedługo wrzucę kolejną aktualizację, prawdopodobnie z montażu tego Tunza, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Także pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, cześć.